Dzień dobry. To podcast o diecie słowami dietetyka z takim ludzkim podejściem. Walczę z brakiem czasu na zdrowe odżywianie i udowadniam, że naprawdę wszyscy go mamy. Zapraszam do spędzenia razem kilku chwil. Nazywam się Ania, w sieci możesz znaleźć mnie jako dietankę. Jestem dietetykiem klinicznym i psychodietetykiem o całkiem normalnym podejściu. I kocham kawę. Dziś opowiem co nieco o posiłkach oszukanych. Z angielskiego cheat meal i tak łatwiej jest je rzeczywiście znaleźć w sieci. To są te wszystkie posiłki, które jesz poza swoją zaplanowaną dietą. Ich celem będzie zapomnieć o diecie na jeden posiłek. Zakłada, że zjesz albo coś, czego nie jesz na co dzień, albo w ilości, których chyba nawet powiedziałabym w pewnym sensie nie kontrolujesz. Ja muszę powiedzieć, że moje koty akurat teraz mają największą falę zabawy i możesz co jakiś czas słychać tupanie w tle, za co bardzo przepraszam, ale totalnie nie mam na to wpływu. I jak to w tych wstępach moich w podcaście, to lubię powiedzieć coś trochę niezwiązanego z tematem i dzisiejszy odcinek powstaje na życzenie. Zapytałam na Instagramie rano, o czym chcecie posłuchać i Ola napisała do mnie w idealnym momencie, bo zapytała, czy właściwie mogłabym opowiedzieć coś o tym, jak pozwalać sobie na coś spoza diety raz na jakiś czas. I mi wtedy zaświeciła ta taka ogromna czerwono-żółta lampka, która mówi: halo, halo, spoza diety? A czy to nie jest tak, że my w diecie mamy miejsce na wszystkie produkty? I właśnie dlatego powstaje ten odcinek, właśnie dlatego wybrałam ten temat, bo rzeczywiście doszłam do wniosku, że pytanie o posiłek oszukany pojawia się bardzo często, czy to na szkoleniach, które prowadzę, czy na konsultacjach, czy gdzieś po prostu w wiadomościach, najczęściej na Instagramie. Ja w ogóle muszę też Ci przyznać, że ostatnio odkryłam bardzo, bardzo ciekawą, nie wiem, nazwałabym to cechę mojej społeczności, bo wymieniamy bardzo dużo informacji, właściwie coraz więcej. Podrzucacie mi czasem zdjęcia swoich kotów <laughs> albo zdrowych posiłków, czasem tych mniej zdrowych. Na potrzeby dzisiejszego odcinka powinnam powiedzieć posiłków oszukanych. Wymieniamy się doświadczeniami, historiami i naprawdę coraz bardziej czuję, że te wszystkie osoby, w większości są to kobiety, dlatego też często w jakichkolwiek treściach kieruję się bezpośrednio do Ciebie jako do kobiety, więc jeżeli jesteś mężczyzną, to wybacz mi to, ale ten duży, duży odsetek kobiet na moich profilach swoje robi w kontekście komunikacji.
Że te wszystkie osoby, które gromadzą się wokół dietanki, to są osoby na maksa mi bliskie. I jakkolwiek patetycznie i tak wydumanie to nie brzmi, to ja naprawdę czuję, że internet, jeżeli dobrze się w nim zachowujemy, jeżeli podejmujemy odpowiednie decyzje w internecie, to możemy budować tam przyjaźnie, możemy sobie pomagać, możemy wspierać się w trudniejszych i dopingować w lepszych chwilach i to jest fantastyczne. To jest naprawdę fantastyczne i jeśli jesteś jedną z tych osób, która odzywa się do mnie czasem w sieci, to bardzo Ci dziękuję, a jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, to zachęcam, nie gryzę, nie jestem tym dietetykiem, który za Snickersa wsadzi Cię do więzienia. <laughs> Ale dobra, dosyć dygresji. Myślę, że możemy już przejść dalej. No to co? Łyk kawy i zaczynamy. No dobra, ja wyjątkowo mam przy sobie herbatę. Jest 23:15 i jakiś taki chłodny jest ten wieczór, tylko herbata. Ale zaczynamy. Dobra. Cheat meal, posiłek oszukany, czyli coś spoza diety. No właśnie. I tym posiłkiem oszukanym może być naprawdę wszystko i w przeróżnych ilościach. Właściwie można powiedzieć, że gdy rozpoczynasz jakąkolwiek dietę, to w teorii oczywiście, bo to tak nie... Trochę spoiler, trochę powiem Ci zanim dojdę do sedna sprawy, ale to tak nie powinno wyglądać. Natomiast niejednokrotnie dalej odbywa się takie założenie, że w takim razie mam dietę i moim posiłkiem oszukanym, moim cheat mealem będzie to i to, bądź nie inny produkt, ale w jakiejś większej, niekontrolowanej ilości. I zacznę od produktów, bo ja czasem, gdy słucham takich ustaleń co do posiłków oszukanych, co do tego, że cheat meal będzie występował w piątek zamiast obiadu, czy tam po obiedzie i tak dalej, ja się zastanawiam, gdzie jest granica nazwania tego produktu produktem niedopuszczonym do diety. Czy to jest obiad zjedzony u rodziny w gościach tak zwanych, czy to jest, nie wiem, beza na mieście, czy to będzie jakaś ogromna pizza z 4 serami i 5 szynkami, czy to będzie kieliszek prosecco, czy to będzie jakiś schab panierowany ze względu na panierkę.
Często zastanawiam się właśnie, dlaczego też w założeniu, w ujęciu oszukiwania swojej diety pojawiają się te z góry, nazwijmy, niezdrowe produkty, właśnie panierki, przy czym obiad u rodziny wcale nie musi być niezdrowy i to jest coś, czego my się niesamowicie boimy, rozpoczynając jakiekolwiek żywieniowe modyfikacje, a to jest coś, czego powinniśmy bać się najmniej, bo urodziny da się zjeść dobrze. Urodziny da się wybrać tak, żeby mieć więcej surówki, mniej, nie wiem, smażonego mięsa, ale nie o tym dzisiaj. Ja zastanawiam się, dlaczego akurat te produkty, które sobie obieramy na dany <laughs> posiłek, są traktowane jako najgorsze i są zakazywane każdego dnia. Mnie to strasznie boli, dlatego że w pewnym momencie może okazać się, że są to produkty, które cały czas za nami chodzą i nawet nie spostrzeżesz się, kiedy zjesz niepohamowaną ich ilość. Ale do ilości za chwilę przejdziemy. Ja chcę podkreślić, że w diecie naprawdę jest miejsce na wszystko. I jeśli dzisiaj jesz cudowną bezę z mascarpone i malinami, albo, ale popłynę, takie idealnie czekoladowe brownie z jakąś taką fajną owocową polewą. Ja lubię łączyć brownie z polewą. Tak się chyba kulinarnie nie zachowujemy, ale nie mam pewności. W każdym razie jesteś na takim po prostu super słodkim, twoim ulubionym posiłku, to niech on będzie zastępnikiem posiłku, który standardowo w tym momencie jesz. Albo niech on będzie zaraz po nim w formie deseru, nie wiem, zmniejsz sobie kolację. Albo w kolejnym posiłku bądź następnego dnia zjedz więcej warzyw, aby ta dieta była generalnie nieco zdrowsza, ale zrób to spontanicznie. Nie musisz tego planować, nie musisz odliczać tygodnia do zjedzenia bezy, bo w pewnym momencie będziesz miała tego solidnie dosyć. W pewnym momencie spojrzysz na tę bezę nie w piątek, a we wtorek, machniesz ręką i nie wrócisz do diety. A to jest najgorsze, co możemy sobie zrobić, bo jeżeli my sobie tak będziemy kategoryzować pewne produkty i od nich uciekać i się przed nimi bronić i walczyć po prostu, to jest walka z wiatrakami. Naprawdę, to nie są zachowania, które prowadzą cię do celu, wręcz przeciwnie, one cię skutecznie oddalają, bo gdy ty już machniesz tą ręką, no to podejrzewam, że będziesz machała nią całkiem długo i niekoniecznie na sali fitnessowej.
A poza tym mam też taką obserwację, że my poprzez ten cheat meal zakładamy, że jedzenie jest najważniejsze na świecie. A przecież nie jest. Jest oczywiście bardzo ważne. To jest element takich najważniejszych składowych naszych codziennych decyzji. Ale stawianie go na pierwszym miejscu to jednak trochę przesada, bo dlaczego? Dlaczego jedzenie ma być ważniejsze niż sen? Dlaczego jedzenie ma być ważniejsze od zdrowia? Dlaczego jedzenie ma być ważniejsze od Twojej rodziny? Od nawet Twojej pracy? Jakby od tego, czy Ty masz dzisiaj dobry czy niedobry dzień. Dlaczego jedzenie ma być tak bardzo stawiane na tym podium, gdzie jego funkcja jest istotna, jasne, natomiast przecenianie jego funkcji bardzo często powoduje tak silne napięcia, no że wcale nie realizujesz tego, co chciałabyś realizować. Ale wracam trochę na ziemię, wracam do posiłków oszukanych, bo poza produktami, które wykluczamy z diety tylko po to, aby zjeść je raz w tygodniu na dany posiłek, to jest jedna sprawa. A drugą taką, nazwijmy to wersją, będzie posiłek oszukany, który zakłada, że ty jesz generalnie te twoje zdrowe, dopuszczone składniki diety, ale w ilościach, w jakich tylko chcesz. Czyli przychodzi, weźmy już ten piątek, obiad i ty wiesz, że możesz nałożyć sobie ile chcesz cukinii, ile chcesz kurczaka, krewetek, ryżu, makaronu, ziemniaków, czego tam po prostu sobie żywnie potrzebujesz, ile chcesz. I tu właśnie, moja droga, tu właśnie zaczyna się jazda bez trzymanki. Bo <laughs> ty jesteś bardzo blisko i teraz uwaga, ważna sprawa, nie stawiam diagnozy, nie mam do tego prawa, absolutnie. I to są tylko i wyłącznie spekulacje, tak? Ale takie zachowania stawiają cię o krok od zaburzeń odżywiania, a zwłaszcza z tych wszystkich, jakie istnieją, od bulimii, bądź też kompulsywnego odżywiania się. I w momencie, w którym zauważysz w sobie taką cechę, że ten raz w tygodniu pozwalasz sobie na nieograniczone ilości jedzenia, to zastanów się przez chwilę, z czym to jest związane i czy nie możesz zmienić czegoś w całym tygodniu, dopuścić pewnych decyzji w całym tygodniu po to, żeby przestać, bo jeżeli to poleci za daleko, to nim się spojrzysz, może okazać się, że każdego dnia będziesz tak robić.
A to już nie będzie cheat meal, tylko to już będą poważne problemy zdrowotne. Poza tym takie wkładanie sobie czegoś w plan, że jest to generalnie zakazane, ale ten jeden raz mogę, no to co robi zakazany owoc? On kusi najmocniej na świecie. Więc dzień w dzień walczysz i walczysz i walczysz. I coś, co bardzo często pojawia się w moim gabinecie, to jest obserwacja, że ja mówię, okej, jesz słodyczy bardzo dużo, albo jesz bardzo dużo tłustych produktów, albo za często smażysz, albo za często kupujesz chipsy. Dowolna tutaj rzecz w dużej ilości z niekorzyściami zdrowotnymi. Mówię dobrze, to w tej sytuacji zmniejszamy ilości tygodniowe, ale wciąż masz dostęp do tych produktów. I potem z taką osobą spotykam się na spotkaniu kontrolnym i słyszę, wiesz co ci powiem? Nie mam już ochoty na wstaw odpowiednie. W ogóle mnie nie ciągnęło. Jakoś wiem, że w tej szafce są moje ulubione batony i raz przed okresem zjadłam, ale jednego, a nie 5. Wow. <laughs> Jak to się stało? No to się stało w bardzo prosty sposób. Masz dostępność. Jeżeli możesz coś robić, a nie chcesz, to nie musisz. A jeżeli ciągle o tym myślisz i ciągle chcesz, ale wciąż masz zakaz, to chcesz tak bardzo, że aż czujesz wewnętrzną potrzebę, która niejednokrotnie może z moich obserwacji to wynika nie istnieć. A jeżeli ciągle myślisz o tym jedzeniu, to twoje całotygodniowe myśli związane z jakimikolwiek posiłkami sprowadzają się właśnie do tego, że wyczekujesz na moment dużej ilości, na moment przesycenia albo na moment zjedzenia danego produktu. I wiele korzyści, które potencjalnie mógłby nieść posiłek oszukany. Bardzo często w internecie znajduję absurdalne teksty na temat tych korzyści. Je można obalić w bardzo prosty sposób, właśnie tym potencjalnym ryzykiem. Bo wyobraź sobie, że jedną z najczęściej chyba spotykanych korzyści jest to, że dzięki posiłkowi oszukanemu będziesz mieć taki spokój psychiczny, bo twoje ulubione produkty i tak mogą się w diecie pojawić. A ja się pytam, dobra, ale czy spokój psychiczny nie powinien polegać na tym, że ja się budzę i jestem w stanie zjeść to, na co mam ochotę i nie myślę w kółko o tym, na co mam ochotę, ale mi nie wolno?
Czy spokój psychiczny polega na tym, że ja od piątku godzina 17, gdy zrobię ostatni kęs ulubionego batona, odliczam, ile zostało mi godzin do piątku godziny 16:50 za tydzień? Czy to naprawdę jest spokój? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, żeby to, że idziesz na imprezę z koleżankami i mimo, że mogłabyś wypić kieliszek prosecco i masz ochotę i jest to tylko kieliszek, to siedzisz cały wieczór i patrzysz, jak one sączą sobie te prosecco czy jakiegoś drinka i ty siedzisz z wodą i z każdym kolejnym łykiem myślisz sobie, ojej, jestem taka beznadziejna, a może jednak wypiję, a może nie powinnam, a może w takim razie zamówię coś innego, ale kola też ma cukier, bo nie mają zero, a może mają, ale nie schłodzona, a może jednak to prosecco, nie, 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 nie mogę, nie mogę prosecco, nie mogę, nie mogę, są kalorie, mój cheat meal jest za 3 dni, nie mogę teraz. <laughs> Czy to jest zdrowie psychiczne? Ja się aż zmęczyłam, jak podawałam ten przykład, Jezu. Więc no naprawdę, ten argument jest dla mnie bardzo prosty do obalenia. Żadnego zdrowia tutaj nie ma, bo jeśli Ty masz listę produktów zakazanych, na które możesz sobie pozwolić w jednym posiłku w tygodniu, to to nie jest zdrowa dieta. Zdrowa dieta naprawdę zakłada, że pojawi się wszystko tylko w jakichś ogólnych, zaplanowanych mniej więcej ilościach. Zaplanowanych mam na myśli to, abyś nauczyła się jedzenia intuicyjnego w tym znaczeniu, że jesteś w stanie dobrać sobie porcję każdego produktu zdrowszego i mniej zdrowszego. A jest jeszcze jedna potencjalna korzyść, jaką mógłby nieść taki posiłek, i jest to usprawnienie metabolizmu, że dzięki temu jednemu posiłkowi redukcja masy ciała przebiega dużo szybciej. Nie. <laughs> Jeden posiłek nie zmienia redukcji masy ciała, bo to tak jakbyśmy powiedzieli, dobra, codziennie jesz w restauracjach typu fast food, to jeden raz zjedz marchewkę surową, to tu już masz zdrową dietę. To tak samo ten jeden posiłek absolutnie nie usprawnia Twojego metabolizmu. Poza tym, potem jest kolejny argument, że dobrze, no to jeżeli nie jeden posiłek, to jednego dnia, gdy zjemy więcej, to usprawnimy ten proces. Nie. Na kilka tygodni redukcji potrzebujemy co najmniej tygodnia jedzenia więcej niż w trakcie tej redukcji, aby uspokoił się w cudzysłowie nasz układ hormonalny, żeby wszystko pracowało jak przed rozpoczęciem tego procesu. To tak w skrócie. W związku z czym Nie możesz oczekiwać od jednego posiłku, czy też jednego dnia, że usprawnisz sobie jakiekolwiek procesy. <laughs> Poza tym dalej są to ograniczenia i to tak silne, że z jednego posiłku może zrobić się jeden dzień, poleci potem tydzień i bardzo ciężko będzie wrócić Ci do tych codziennych, stałych decyzji. A niby to był tylko jeden posiłek. Prawdopodobnie znasz to, jeżeli byłaś na jakiejś bardzo restrykcyjnej diecie i tylko z niej wyszłaś, to mówisz, dobra, ten jeden raz sobie na coś pozwolę, no i poleciała kaskada jeden raz, jeden raz, jeden raz. No i dlaczego? Dlaczego ciężko jest potem wrócić do codziennych, racjonalnych decyzji? Otóż niejednokrotnie wcale nie dlatego, że one były wtedy nieodpowiednie, tylko takie podejście, wiesz, hulam póki nie ma jojo, <laughs> ono jest bardzo okrutne, bo ono jest zgubne przez swoją wygodę. Ty fantastycznie czujesz się, gdy machasz ręką, tak jak mówiłam na początku, i po prostu jesz wszystko w każdych ilościach. Łatwiej jest, zdecydowanie łatwiej jest powiedzieć serniczka dokładkę, tak, poproszę chętnie, niż powiedzieć dziękuję, ten jeden kawałek w zupełności mi wystarczył. Ta druga odpowiedź jest trudna. Natomiast nauczenie się tej odpowiedzi, ale jednak korzystanie z tego jednego kawałka, to jest właśnie fajne, racjonalne wyważenie. A skakanie od ja absolutnie nie jem ciast do właśnie tego dokładania sobie kolejnych kawałków, to jest właśnie nieracjonalne podejście. Chciałabym, żebyś mocno zastanowiła się, czy jedzenie naprawdę musi znaczyć dla Ciebie tak dużo. Jasne, że jest to podcast dietetyka, więc zakładam, że jedzenie będzie zawsze dla Ciebie jakoś istotne, ale mam nadzieję, że zrozumiałaś ogólny wydźwięk. Chodzi mi oczywiście o to, żeby nie stawiać go na jakiś taki wielki piedestał, bo to absolutnie nie ma takiej potrzeby. Jeśli chcesz, to napisz do mnie, stań się częścią społeczności dietanki, porozmawiajmy sobie o tym, co u Ciebie słychać, czego się nauczyłaś i jakie masz wnioski. Ja trzymam za Ciebie bardzo, bardzo mocno kciuki i do usłyszenia za tydzień.